Jest tyczka. Jeszcze mamy spory kawałek do niej. Wreszcie. Godzina prawie 15. Od rana sobie idziemy. Nieduże coś, ale jest. Nawet powiem, że małe. Tutaj. Tu nie, tu były wilki, tu był misiek, szedł przed chwilą. Chodź. Tu leży jakiś, czy może nawet stary idzie. Nie, chyba świeżak, ale po całym dniu to i tak jest petarda. Tym bardziej, że naprawdę słabiutko jest. No, mamy tykę. Jest dziesiątak. Wilki pewnie ze szczytów schodziły. Zwalił. No już chwileczkę leży. Z 1,5 kilo może nawet mniej. Jest petarda. Jak na ten rok to jest to mega. Zajebiaszczo. Lecimy zaraz do chałupy, bo deszcz zaczyna padać, ale już nie na pusto. Pozdrawiam, hej.